Cześć, witam serdecznie moi drodzy, z tej strony Roback, mamy 26 styczeń, godzina 20, zatem czas na wyniki giveawaya na 3 skiny. Przygotowałem już stronę do losowania. Chciałbym na początku podziękować za 90 łapek w górę, bardzo wiele to dla mnie znaczy, jestem przeszczęśliwy z tego powodu. Jak widzicie, 65 użytkowników wzięło udział, moich widzów, w giveawayu. No i życzę powodzenia, moi drodzy. Mam nadzieję, że właśnie ty wygrasz. Zatem losujmy pierwszego zwycięzcę. Będziemy losować najpierw zwycięzcę skina do M4, następnie do SG i na końcu do CZ. Zatem wygranym zwycięzcą M4 jest Vigo. Zobaczmy, czy Vigo nas subskrybuje. Czy nie nas, mnie. Okej, jest Roback. Jest Roback i to obok Friza. Czyżby to była jakaś wróżba? Miejmy nadzieję. Także gratulacje, Vigo. Zobaczmy następnego zwycięzcę, czyli tym razem skin do SG. O, wygrałem. Ale dobra, oddaję w takim razie szansę, jestem na nagraniu, także mogę powiedzieć, że oddaję szansę następnemu zwycięzcy. Wiktor Urbaniak. Wygrałeś skin do SG, gratuluję serdecznie, jeszcze zobaczmy, czy subskrybujesz. Ale z tego co wiem, to od dawna już mnie oglądasz, także na pewno znajdę się na liście subskrybowanych przez ciebie. Ale dla pewności, formalność to formalność. Zobaczmy. Ile masz tych subskrypcji? Jest i Roback. Znowu przy Frizie. To naprawdę musi być jakaś wróżba. Dobrze, w takim razie ostatnia nagroda dzisiaj, czyli skin do CZ-ki. Moi drodzy, skina do CZ-ki wygrywa Peter Kotu by wygrał, ale napisał tylko komentarz do podbicia, bo skinów mu nie trzeba. W takim razie podziękujcie ładnie tutaj w komentarzach Kotowi. Kotu, ja cię pozdrawiam serdecznie. Znajdziesz zawsze jakieś wejście, żeby się pojawić u mnie na streamie czy na filmiku. Teraz ci się udało, pozdrawiam, pozdrawiam. Więc szukajmy dalej. Cyganek na bazarku, czyli Mylimo Gaming, tak się chyba to czyta. Zobaczmy, czy jestem u ciebie w subskrypcjach.
Jest Roback. I na szczęście nie obok Friza. Także tak wyglądają wyniki tego giveawaya. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Przynajmniej no tych trzech zwycięzców jest zadowolonych z wyniku giveawaya. To był pierwszy giveaway, no może w zasadzie drugi, bo jeszcze kiedyś był z MTA, ale to był pierwszy giveaway ze skinami do CSGO, ale nie ostatni. Także zachęcam do zasubskrybowania kanału i wyczekiwania następnych giveawayów. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć. Czy wiesz, że Roback jest dostępny także na social mediach? Wbij na Instagrama oraz fanpage'a i zostaw coś po sobie. Linki w opisie.